Dzień dobry, jest 10 lipca 2024 roku. Jestem na ulicy Jagienki, prawie na rogu ulicy Sienkiewicza. To, co przede mną, to dawny budynek Cefarmu, budynek zbudowany w latach 50. Ostatnio na kanale ktoś w komentarzu poinformował mnie o tym, że tutaj właśnie wylądował jakiś żuraw. No, trochę słabo stanąłem, ale zaraz podejdziemy, żeby zobaczyć, jak on wygląda z drugiej strony. Sprawdziłem w internecie, na stronie Rogowski Development jest informacja na temat tego budynku, co w nim będzie. Budynek zostanie przebudowany i zostanie przeznaczony na cele mieszkalne. Będą tutaj lofty i apartamenty. Ma to się nazywać Nowela Sienkiewicza. Na stronie dewelopera można przeczytać, że budynek zostanie całkowicie przebudowany, za wyjątkiem ścian zewnętrznych. Będzie również dołożone jedno piętro. Zobaczymy, co jest na tablicy informacyjnej. Rozbudowa, nadbudowa i przebudowa budynku o funkcji usługowej ze zmianą sposobu użytkowania na mieszkalny wielorodzinny. Ulica Sienkiewicza. Co my tu mamy? Zobaczymy, jak to wygląda od środka. Na razie jeszcze teren nie wygląda na zamknięty. Spojrzymy, gdzie jest ten żuraw i jak to wszystko wygląda. O proszę. Jest żuraw. No i widać, że to się już zaczęło. Jeszcze tak trochę przy okazji, jak już jestem na ulicy Jagienki, pokażę, co się dzieje na Jagienki 12. No, nawet teren został uporządkowany. Jeszcze niedawno były tutaj prowadzone prace ziemne. Prawdopodobnie przebudowywana była instalacja, jakaś podziemna instalacja ciepłownicza. Tam dalej nawet widać jakieś banery z budynkami dewelopera, ale nie wiem, czy to akurat dotyczy tego terenu.
W każdym razie parkingu już tutaj nie ma. A hoteliku to już bardzo dawno nie ma. Ale budynki spółdzielni inwalidów nadal stoją, chociaż tam coś jest o nowej lokalizacji, także pewnie już firmy tej tutaj nie ma.